Mi spacja nie działa.
A panie Kowalski,
Najgorzej chyba.
Każdy został striggerowany.
ty!
Kowal, bierz mida.
Bo potem jest chujowo do wczytywania.
Raszujemy. Nie raszujemy.
Kowal, bierz mida.
Nic nie biorę, nie raszujemy. A czy dziadek dajesz mi?
No. Ja pierdolę. Nie, dobra, już
Ja pierdolę.
Dziadek zostajesz na midzie za karę.
nie już daję, nie chcę.
Jest okno. Smokuję pierwszy czy drugi?
Pierwszy.
Tak.
Pierwszy, nie macie.
Drugi. To tobie.
Pierwszy, teraz tej pierwszy.
Aha.
Ach. Piękne.
A, bo ty nie masz pewnie.
Piękne to.
No dobra, dobra.
Każdy został wkurwiony.
Longa biegną.
O kurwa. Biegną longa.
Straszne. Co my teraz zrobimy? Jesteśmy zgubieni.
Mogę.
Smoke?
Flash.
Flash, kurwa.
Kurwa no, co za...
Dwa pasy, no.
Na shorta.
Wabika mi rzucił, skurwysyn.
Widziałem.
Pedały!
Jest spokój, jest spokój. Jest.
O kurwa.
Dziadek idź na shorta. Na...
Dwóch wchodzi, dwóch wchodzi! Dwóch spadło.
Brawo ojciec.
Nudzi mi się.
Gdzie jest ostatni?
Może long.
I kurwa ace.
Brawo ojciec.
Brawo ojciec. Brawo ojciec, ładne jest.
Ace pajace.
No i cyk do kolekcji.
Pierdolony.